Pan Korwin-Mikke prosił także o wniosek formalny. Bardzo proszę.
You. Uh, I move, I move to.
Dziękuję. Ja proszę, abyśmy głosowali nad immunitetem pani Marine Le Pen po wyborach prezydenckich. Bo jeżeli będziemy głosowali dzisiaj, to ona dostanie setki tysięcy nowych głosów. Będzie mówiła, że jest ofiarą biurokracji i wygra z tego powodu wybory. Więc proponuję, abyśmy to przesunęli. Bo wydaje mi się, że inaczej będzie to interwencja w proces wyborczy we Francji.
Κύριε Korwin-Mikke, υπέθετα ότι θα είχατε κάτι να πείτε για όσα ανέφερε ο κύριος.
Panie Korwin-Mikke, ja podejrzewałem, że pan się wypowie na temat tego, co powiedział pan Pittella. Ale pan zachował się w sposób bardzo oryginalny, jeżeli chodzi o regulamin i o wniosek formalny, który pan przedstawił. To zgodnie z zasadą sto osiemdziesiąt ustęp pierwszy, jeżeli chodzi o immunitet posłów Parlamentu Europejskiego, to nie ma głosowania imiennego, głosujemy tylko przez podniesienie rąk.